No i wielki finał, grande finale, po prostu jedziemy z koksem. 6 piw w zielonej butelce, <laughs> które przeszły eliminację. Nie powiem, że najlepszych w Polsce 6 piw, które można kupić, ale 6 piw, które przeszły eliminację. No, zobaczymy, co z tego będzie. Będę się wspomagał sędziowaniem według klasyfikacji PSPD. 6 piw, proszę bardzo. Piwa zostały przekodowane, więc jedynka już nie, znaczy może być jedynką tą z pierwszej serii, ale nie musi. O, znowu czuję te skunksowe nuty, a potem ich nie mogę wyczuć. Dobra. Piana. Na pewno piątka i szóstka dostają za pianę najwięcej. Piątka. One są wszystkie strasznie mocno gazowane. Więc tu daję za pianę no 4. 4, 4. Tu jakiś szczątkowy lacing się tworzy, więc też damy 4. A pozostałe 2. 2, 2, 2. Barwa. No ta jest zdecydowanie za jasna dla mnie. Przepraszam, taką dwójka. No sami widzicie, sami widzicie. Więc dam jej 2. No pozostali się mieszczą w tym, więc po 3 dostają. 3, 3, 3. 3. Aromat. Jedziemy z koksem. Może tym razem od końca, od szóstki. Lekka nuta chmielowo, chyba skunksowa. Lekki karton. I lekki DMS. Albo inaczej, lekko siarkowy DMS. Siarka wyraźna. <laughs> 5 za aromat. Siarka, DMS ze znakiem zapytania i karton. W zasadzie powinienem dać 4, no ale no dobra, dajmy 4. Piątka. Słodowy. Też karton, cholera. Ale też nie mogę, nie mam stuprocentowej pewności, że to nie jest woda, chociaż wąchałem szklanki, znaczy pokale po płukaniu i nie było. Lekko siarkowy, lekko kartonowy. 5, no trochę lepszy niż tutaj.
Czwórka. No tutaj już widzicie padaka, piany 0. Kukurydziany, ale to nie jest... To nie jest DMS, tylko raczej słód. A może i DMS? Co ja robię? <laughs> Pomyliło mi się. Bo z tamtej strony idę i... Znowu siarkowe nuty. Wyraźnie siarkowe. Siarka, karton i nic poza tym. 4. A tutaj co było w czwórce? Kukurydza DMS też 4. Dwójka. W miarę taki świeży. No, chmielowy lekko jakby. Ale taki wyjałowiony karton tak samo. Tym kartonem się nie będę sugerował. No powiedzmy, że 6. To jakiś dziwny. Co to jest? Jakiś taki szampana ruskiego. Trochę jabłkowy, estrowy. Ale w miarę przyjemny. No, w miarę przyjemny, owocowy. Chociaż siarka jest bardziej typowa dla no też dam 6, dla lagera czy dla pilsa niż estry. Tylko to jest lekkie bardzo. Lekka nuta jakby starego chmielu. Kwas izowalerianowy wychodzi dobrze na skórze, ale nie ma. Kwas izowalerianowy wychodzi na skórze jako takie wymioty. <clears throat> To jest stary chmiel. I ja to nawet lubię w czeskich piwach. To jest nawet niezłe. Jedynka. Smak jest, no goryczka oczywiście jest niska. To, powiedzmy tak zaznaczona, dam 2 za goryczkę. Za odczucie w ustach jest 3, jest rześkie, jest orzeźwiające. To jest na plus na pewno.
Nie jest złe. Trochę pustawe, no ale do tego się można spodziewać po takim piwie, więc dam mu 11. Rześkie ze smakiem chmielu. Chmielowe nawet. Dwójka. No ten aromat nie jest zły. Naprawdę trochę chmielu można wyczuć. Też jest taki orzeźwiający. Także za odczucie w ustach daję mu 3. Goryczki do tutaj nie ma w ogóle chyba. Podobnie jak tam 2, niech będzie, niech mają, ale w smaku jest bardziej wodniste, bardziej takie 10. Ale muszę powiedzieć, nie jest najgorzej. Trójka. No nie za przyjemny aromat. Karton w smaku. Tu już nie ma wątpliwości. Jest utlenione. Goryczka. Powiedzmy, że 3. Odczucie w ustach jest trochę pełniejsze, nie jest tak wodniste jak tamte. Dam mu 4, ale wiecie, to jest jak na tę grupę piw. To nie jest tak, że obiektywnie rzecz biorąc. No ale to utlenienie dam mu 8 za smak. Dobra, czwórka. Jakiś dziwny, no, znaczy prezentuje się fatalnie. Nawet powinienem mu obniżyć chyba jeszcze za pianę, bo tamte inne mają szczątkową jakąś, a tutaj nic. To jest 1 za pianę. Wysokie nasycenie, takie zapychające. Nie jest puste. Coś tam się dzieje, jakiś słód tam jest. No 3. Goryczka nawet jest. Dam 3 za goryczkę, no i smak. To jest czwórka. Też jest kartonowe w smaku.
Takie winne. Czyli jakby alkoholowe. 7. Dobra, piątka. Landrynkowe. Do tego wszystkiego jeszcze doszła landrynka, czyli takie landrynkowe estry. Przepraszam. Niestety one są mocno nagazowane. No i ono jest takie landrynkowe w smaku też. Ble. Niedobre. Landrynkowo-słodkawe. Ble. 5 za smak. Odczucie w ustach 2. Goryczka 1, bo ja tu w ogóle żadnej goryczki nie czuję. Może nawet jakiś chmiel w aromacie. Ua. DMS tu zapisałem znakiem zapytania. I ten DMS jest... Jest tu normalnie chyba DMS albo jakaś inna siarka w smaku. Takie grzyby trochę. Ble. No ale goryczka jest. 3 za goryczkę. Odczucie w ustach. Taka pozostająca jest ta goryczka. 2. No i niestety DMS grzyby to jest 5. <clears throat> Więc tak, typuję, że nie liczą się w klasyfikacji szóstka minus, piątka minus, no i w sumie czwórka chyba też nie. Wysokie nasycenie. To dam minus plus. No i tutaj te by były, te 3, 1, 2, 3 by były niby najlepsze. Więc postaram się wybrać zwycięzcę i wybrać drugie i trzecie miejsce. Trochę siarki tam się pojawiło. Puste to ono jest. Ale z fajnym posmakiem chmielowym. Jest puste, ale z fajnym posmakiem chmielowym. Więc ono na pudle powinno być. Dwójka.
Tutaj tego posmaku brakuje, jest po prostu no taka woda gazowana trochę. Lekko kwaskowate, orzeźwiające, ale puścizna straszna. Tu jest goryczka. Dobra, sprawdzę jeszcze tych, co odrzuciłem. Szóstka. No jest goryczka, jest goryczka. Trochę taka długa, niezaczysta, no ale jest. Nie, piątka, piątka do kanału na 100%. Jest taka landryna estrowa, nieprzyjemna. Oj ludzie, przepraszam. Czwórka też do kanału, puste. Dobra. Jedynka ma pierwsze miejsce. No i teraz tu, drugie. Za wygląd dałbym trójce. To miało niby lepszy aromat. Jest karton, jest. No tu też. Trójka. Jest goryczka, ale całość jest taka trochę tępa. Ta goryczka jest taka trochę tępa. Natomiast dwójka... No nie, dwójka jest zdecydowanie za pusta, także dwójka trzecie miejsce, a trójka drugie. No wszystkie są nie za fajne. Ta jedynka też ma wady. Ale powiedzmy, że jeszcze najmniejszy ból mi sprawia picie tej jedynki. No. Dobra. Jedynka wygrywa. Trójka druga, dwójka trzecia. No i tamte idą w piach. To już nie będę ustalał, kto tam jest najgorszy. No i wyniki.
O ludzie, jak normalnie mnie zapycha po tych gazowanych syfonach. Czesi mają takie określenie na eurolagery. Chemicki syfon. Syfon, że mocno nagazowany. One są tak mocno nagazowane, normalnie masakra. Ale finał. Finał, finał, finał. Czyli co? Żółte to jest z półfinałów, tak? Czyli nic nie wiem. Czyli które piwo jest z finału? Aha, jeden. Dobra. Czyli tak. Finał. Jedynka. Perła Export. Trzecie miejsce, znaczy drugie miejsce to jest piwo numer 3. Czyli, tak? Dobrze mówię? Tak. Czyli Staropramen. To jest piwo, które ja uważam za najgorsze w ogóle czeskie piwo, w ogóle go nie cierpię. I miejsce trzecie, czyli piwo drugie, Carlsberg. Szok. Szałpeta. Dobra. No, wyniki są cokolwiek zaskakujące, bo w finale pojawiły się dwie perły, Carlsberg, Staropramen, Zlaty Bażant i Budweiser. Znaczy nie dziwi mnie, że aż trzy piwa czeskie się znalazły, chociaż wydawało mi się, te diacetyle to powinny odpaść wcześniej, nie? No natomiast ten. Wygrywa, co mnie zaskoczyło, Perła Export. Numer 1 w finale, numer 9. Właśnie, ja muszę sobie zobaczyć, co ja o tym piwie sądziłem w eliminacjach. Więc tak. Wygrała Perła Export. Ludzie, jakie to... Mi siedzi tu normalnie na żołądku wszystko. Przepraszam. Jedynka. Dziewiątka. Dziewiątka to było szampon owocowy, wysokie nasycenie, puste. Ale w finale było estrowe, owocowe, rześkie, chmielowe. Drugie miejsce zajęło piwo... Drugie miejsce zajęło piwo Staropramen. Zawsze o Staropramenie miałem jak najgorsze zdanie w Czechach. I to jest piwo, które miało w finale opis.
W finale opis siarkowe karton, karton utlenione, a tutaj słodowy DMS siarka. Siódemka. Nie dawałbym mu finału. I tu jest już totalne zaskoczenie. Carlsberg. Carlsberg, miejsce trzecie w finale. Chmielowy orzeźwiający, a w półfinałach diacetyl puste. Nie. Przepraszam, to była jedynka. Słodowy, wysokie nasycenie, rześki posmak. Dobra. <laughs> I teraz tak. Co ciekawostki, lećmy dalej. Kto był jeszcze w finale? Zlaty Bażant. Zlaty Bażant to była piątka i szóstka. Szóstka. Lekka siarka, czysty, goryczka niska. A w finale szóstka, siarka, DMS, karton, grzyby. Nie, przepraszam, to jest piątka. Kurde, nie połapię się. Zlaty Bażant piątka w finale. I on miał landrynkę. Landrynka. Znaczy wy to już wszystko wiecie, więc nie wiem, po co ja to wszystko ten. Budwar. Budwar wszedł, ale DMS miał. Co ciekawe. DMS, siarkę, grzyby, a w półfinale słodowy, lekka siarka, lekko kartonowy. Dobra, co tam dalej mamy? Namysłów, diacetyl. Gdy myślałem, że to jest jeden z faworytów. Dalej, trójka. Co to była trójka w półfinałach? Łomża. Lekko, bardzo wyraźny diacetyl. Dalej, czwórka. Perła Chmielowa. Przeszła do finału. Karton, lekki skunks, wysokie nasycenie. Przeszła do finału, ale w finale została określona jako kukurydza DMS, karton winne. Dalej siódemka. Staropramen to już był. Ósemka Chrolsz. Chrolsz. Szampon, DMS, czosnek i karton. Ciekawe. Dziewiątka. Perła Export, szampon. I wygrała. Dziesiątka. Lech Premium. Jabłkowy, zielone jabłko. Jabłkowy, zielone jabłko, jabłkowe puste.
Jedenastka Budweiser wszedł do finału i dwunastka Pilsner Urquell. No właśnie, to jest ciekawe, to też był jeden z moich faworytów. Diacetyl, to tak czułem, że to może być Pilsner. Lekki czosnek, to jest dla mnie szokujące, lekko owocowe, chmiel i goryczka, goryczka była na plus, nie? Więc tu można było ten, ale ten diacetyl był taki duszący, że aż nieprzyjemny. Cóż, jak zwykle wyniki są co najmniej zaskakujące. Trzy najlepsze piwa to Perła, Staropramen i Carlsberg. W życiu bym nie powiedział. Gdybym miał typować, co wygra, to bym powiedział, że Namysłów, Budweiser, może Urquell. No ale niestety, znaczy niestety, stety, wielkie testy tym się właśnie, takimi prawami się rządzą, że no wygrywa to, co się nie spodziewamy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, że oczywiście bardzo, bardzo, a właściwie wszystko zależy od tego, ile dane piwo sobie stało na półce, ile czasu minęło od rozlewu, które jest najświeższe i tak dalej, i tak dalej. Dana warka, dane... Tutaj zmiennych jest mnóstwo. Z tych piw żadne mnie nie zachwyciło, aczkolwiek muszę powiedzieć, że to tutaj ta perła zaskakująco była. A teraz z butelki to w ogóle nic nie czuję. Znaczy czuję taki lekki chmielowy aromat. Ten chmiel jednak tutaj się w miarę pojawia. Trochę może skunksowy. No ale coś tu jest, no widać ten. Co ciekawe, Perła Export wygrała z perłą chmielową, która niby jest lepsza, ale widocznie nie jest. No cóż, to by było tyle. Nie zamierzam żadnego z tych piw dopijać. Wręcz zaraz coś spróbuję sobie jakoś przepłukać kubki smakowe. Myślę, że to było dla Was ciekawe. Zróbcie sobie sami taki test. To jest fajna, pouczająca dyskusja. Dyskusja, co ja bredzę. Eksperyment. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia przy następnych testach.